Jak ją kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie całuje, oddałbym jej jedno. Jej ramiona ukojeniem dla mnie są, bo przy niej czuję, jak smakuje miłość. I każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta, nic się nie zmieniło, bo ja pragnę jej, bo pragnę jej, bo ja uwielbiam ją, ona tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją.
Więc ja to nie ma medali. Proszę Państwa, Mateusz Deptulski, zdobywca srebrnego medalu 16. Mistrzostw Świata w radioorientacji sportowej w 2012 roku. Proszę kilka słów do pseudomikrofonu. Jak... Cicho, cicho!
Magdalena?
Nazywam się brązowy medal.
<laughs> Tak, więc
Jest bardzo brązowy. Czy ten medal cię przygniata?
bardzo jestem zaskoczona i nie spodziewałam się takiego sukcesu.
Jak ci się wypowiada dotyczki od statywu?
Jest bardzo interesująca i ma taki poręczny kształt.
Świetnie, a co byś poprawiła w dzisiejszym biegu?
Wszystko. <laughs>
<laughs> I czy nieogolenie nóg wpłynęło na twoją prędkość w biegu?
Nie, ponieważ mam ogolone nogi i biegłam szybko tyle samo co ty na dobiegu, więc...
Dobra, teraz tańczymy, uwaga!